Z pewnością, jeśli ktoś raz odwiedzi Bangkok, zakosztuje go na tyle, by tu powrócić. To miasto daje wszystkim ogromne możliwości odkrywania i obcowania ze wspaniałą tajską tradycją i historią. Przystań przy kompleksie pałacowym jest idealnym miejscem, by wystartować w taką podróż. Wsiadamy więc do kursującego co trzydzieści minut niewielkiego wagonika żółto-zielonego tramwaju elektrycznego, bez okien i drzwi, co już stanowi nie lada atrakcję. I w ten efektowny sposób rozpoczynamy zwiedzanie staromiejskiej dzielnicy Bangkoku. Oprócz monumentalnych budowli mijamy niewielkie sklepiki i przejeżdżamy obok Dumy Tajów, stadionu, na którym odbywają się walki w tajskim boksie. Niestety zaczynają się wszechobecne korki, które w końcu i nas dopadają. Widać, że najlepiej radzą sobie w nich motocykliści, a kierowcom aut, cóż, pozostają zimne napoje. Naszą uwagę zwróciły stojące w rządku popularne tuk-tuki. Ich kierowcy znają szybkie objazdy. Dlatego, by dotrzeć do kolejnego celu na najbardziej znaną turystyczną ulicę Bangkoku, Khao San, zmieniliśmy środek transportu. Po wytargowaniu ceny za kurs rozpoczęła się szaleńcza jazda. Chociaż charakterystyczny dźwięk pojazdu zagłuszył wszystko, byliśmy zadowoleni, że tak sprawnie udało mu się przecisnąć między samochodami i dowieźć nas w jednym kawałku na miejsce przeznaczenia. Khao San przyciąga turystów i globtroterów o niezbyt grubej zawartości portfela z całego świata. I to oni tworzą specyfikę tego miejsca. Pomimo że jest to niewielka, bo zaledwie tysiącmetrowa uliczka, zawsze pełno tu kramów i wszelkiej maści specjalistów, oferujących różności, hotelików z tanim zakwaterowaniem, barów i knajpek, punktów usługowych. Na ulicy mieszają się różne smaki. Pachnie jedzeniem, które Tajowie sprzedają albo z charakterystycznych wózków, albo specjalnych koszy nosidełek. Już za dwadzieścia batów, czyli prawie za złoty sześćdziesiąt pięć, można kupić pokrojone mango, papaję lub ananasa. Chyba jednak spanie w tym miejscu nie jest najlepszym pomysłem ze względu na panujący hałas i zgiełk. Ale jest to doskonały punkt przesiadkowy dla wszystkich chcących wyruszyć dalej, w głąb lądu. To właśnie tutaj kupimy tanie bilety autobusowe.